Witajcie, kochani, witajcie. No, dzisiaj nagrywam, chociaż jutro zobaczycie to dopiero w sobotę. <clears throat> W sobotę nagrywam, jutro jest niedziela. Och, boy, oh boy, dwudziesty siódmy, nów księżyca w byku. Co zaczynamy nowego? Z czym ruszamy do przodu, kochani? No, kiedy ja myślę o byku, to myślę o przyjemnościach, o miłości, o pięknie, bo jak ja kocham piękne widoki, wygodę, komfort, dobre jedzonko, przyjęcia i tak dalej. Super sprawa, super. I chcę tylko powiadomić, że jest czytanie z kart anielskich z uzdrawianiem dla patronów i oddzielne na YouTube dla poziomu dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Raz w miesiącu się to odbywa, ale macie także wszystko to, co jest poniżej, cokolwiek pokazuję, więc to jest najlepszy deal. Co jest w tych czytaniach? Single i dla tych, którzy są w związku. To jest jedna kategoria. Druga, praca, kariera, biznes. Trzecia, zdrowie, samopoczucie. I czwarta, co powinniśmy wiedzieć jako porady, ostrzeżenia, co trzeba uzdrawiać. No i oczywiście tutaj szanse na to, że te wiadomości są najtrafniej-, najtrafniejsze, są wielkie, ponieważ jest mniejsza pula tych, którzy w niej są. Więc <laughs> super sprawa. No i uzdrawianie dla patronów metodą Reiki. Natomiast na YouTube dla moich wspierających mnie gwiazd, gwiazdek i gwiazdeczek oczyszczanie energetyczne. Bardzo ciekawe, zapraszam, by wspierać mój kanał. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję za wszelkie prezenty, które dajecie mi przez PayPal oraz pod filmikiem. Dziękuję serdecznie. I dziękuję moim patronom. Dziękuję, że jesteście. Kocham was bardzo. Buziaczki, uściski. Cudownego maja i do kolejnego zobaczenia.